Kartka trzęsła się w moich dłoniach jak liść na jesiennym wietrze. Litery wydawały się pulsować w świetle jarzeniówki na korytarzu szpitala w Krakowie. Nie wracaj do domu, uciekaj! Słowa napisane pośpiesznie, ale wyraźnie, czerwonym długopisem. Doktor Kowalski zniknął za rogiem, zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć. Serce biło mi jak młotem, a w uszach szumiało tak głośno, że ledwo słyszałam odgłosy szpitalnego korytarza. Dlaczego? Dlaczego lekarz, który przez ostatnie 2 lata opiekował się moją córką Julką, nagle wręcza mi taką wiadomość? Spojrzałam w stronę pokoju dziecięcego, gdzie moja 6-letnia córka spała spokojnie po kolejnej chemioterapii. Jej mała twarzyczka była blada jak pergamin, ale oddychała równo. Nowotwór zżerał ją od środka, a my walczyliśmy każdego dnia. Mój mąż Grzegorz czekał w domu, przygotowując kolację jak zawsze. Normalny wieczór, w normalnym życiu. A teraz ta kartka. Palce owinęły się mocniej wokół karteczki. Może to pomyłka? Może doktor miał zły dzień? Ale coś w jego spojrzeniu, ten błysk strachu w oczach, sposób, w jaki rozejrzał się na boki przed podaniem mi tej wiadomości, to wszystko krzyczało, że to nie żart, to nie pomyłka. Wprowadzenie. Nazywam się Natalia Brodowska i przez 32 lata myślałam, że znam swoje życie. Mieszkam z rodziną w małym domu na krakowskich Kurdwanowie, gdzie każdy zna każdego, gdzie sąsiedzi pożyczają sobie cukier i gdzie dzieci bawią się na podwórku do późnych godzin letnich wieczorów. Grzegorz, mój mąż od 9 lat, pracuje jako programista w jednej z krakowskich firm. Ja jestem nauczycielką w podstawówce na osiedlu. Zwyczajne życie zwyczajnych ludzi. Do momentu, gdy Julka zachorowała. Białaczka limfoblastyczna. Słowa, które zmieniły nasze życie na zawsze. Nagle nasze dni wypełniły wizyty w szpitalu, badania, chemioterapia, bezsenność i modlitwy. Grzegorz zamknął się w sobie, ja nosiłam na ramionach ciężar całej sytuacji, ale jakoś dawaliśmy radę. Razem, jak rodzina. Doktor Kowalski był naszym aniołem stróżem. Wysoki, łysawy mężczyzna po 50-ce, z ciepłym uśmiechem i spokojem w głosie, który potrafił uspokoić nawet w najgorszych momentach. Julka go uwielbiała. Nazywała go wujek doktor i zawsze się cieszyła na jego wizyty. To on tłumaczył nam wszystkie procedury, to on trzymał mnie za rękę, gdy wyniki były złe, to on dodawał otuchy, gdy traciłam nadzieję. I teraz ten sam człowiek kazał mi uciekać z domu. Wróciłam do pokoju Julki. Spała spokojnie, tulając swojego pluszowego misia, którego dostała na urodziny. Jej oddech był ledwo słyszalny, ale równy. Delikatnie pogładziłam jej po główce, na której powoli odrastały włosy po ostatniej kuracji. Była moim całym światem. Wszystko, co robiłam, robiłam dla niej. Telefon zadzwonił cicho. Grzegorz. Kochanie, jak tam nasza mała? Będziesz długo? Ugotowałem rosół twój ulubiony. Jego głos brzmiał normalnie, czule, jak zawsze. Jak mąż, który kocha żonę i martawi się o chore dziecko.
Nic w jego tonie nie zdradzało niczego dziwnego. Jeszcze trochę posiedzę przy niej. Zjedz bez mnie. Dobrze, kochanie. Będę czekał. Kocham cię. Ja też cię kocham. Rozłączyłam się i spojrzałam na kartkę. Może rzeczywiście to pomyłka. Może doktor miał na myśli kogoś innego, ale wtedy przypomniałam sobie jego spojrzenie. Ten strach. Nie, to nie była pomyłka. Godzina 22. Julka spała głęboko, a ja wciąż siedziałam przy jej łóżku, wpatrując się w kartkę. Pielęgniarki zmieniały dyżury, korytarze pustoszały. To był dobry moment, żeby porozmawiać z doktorem Kowalskim na osobności. Znalazłam go w jego gabinecie. Siedział przy biurku, wpatrując się w monitor komputera, ale widziałam, że tak naprawdę nic nie czyta. Gdy wszedłam, podniósł głowę i w jego oczach zobaczyłam to samo przerażenie, które dostrzegłam wcześniej. Pani Natalia? Zaczął, ale przerwałam mu. Co to znaczy? Ta kartka? Dlaczego mam uciekać z domu? Zamknął oczy i przez długą chwilę milczał. Gdy je otworzył, wyglądał jak człowiek, który właśnie podjął najtrudniejszą decyzję w życiu. Nie powinienem tego robić. To łamie wszelkie zasady, ale nie mogę pozwolić, żeby coś pani się stało. Nie mogę pozwolić, żeby Julka została sierotą. Krew zamarzła mi w żyłach. O czym pan mówi? Pani mąż, Grzegorz. Głos mu się załamał. Od 3 miesięcy systematycznie zwiększa dawkę leków, które dajemy Julce. Nie dla jej dobra, dla przyspieszenia. Świat zatrzymał się wokół mnie. Słowa doktora odbijały się echem w mojej głowie, ale nie mogłam ich zrozumieć. To było niemożliwe. Co pan mówi? To niemożliwe. Grzegorz kocha Julkę. On by nigdy. Sprawdzałem to 3 razy. Kamery pokazują, jak w nocy, gdy pani śpi na fotelu, on podchodzi do kroplówki i dodaje coś do roztworu. Początkowo myślałem, że to może witaminy albo coś, co ma pomóc, ale potem zauważyłem pogorszenie stanu Julki zawsze po jego nocnych wizytach. Doktor wstał i podszedł do szafy. Wyjął z niej teczkę. To kopie zapisów z kamer szpitalnych. Nie powinienem pani tego pokazywać, ale zobacz pani sama. Drżącymi rękami otworzyłam teczkę. Zdjęcia w czerni i bieli, wydrukowane z monitoringu. Data sprzed tygodnia. Grzegorz, mój mąż, pochyla się nad łóżkiem Julki. W ręce trzyma strzykawkę. Wprowadza jej zawartość do kroplówki. Na następnym zdjęciu odwraca się i sprawdza, czy nikt nie patrzy. Poczułam, jak nogi się pode mną uginają. Doktor pomógł mi usiąść na krześle. Dlaczego? Szepnęłam. Dlaczego miałby to robić? Nie wiem, ale wiem, że dziś rano sprawdziłem pani polisę ubezpieczeniową. Julka jest ubezpieczona na 200 tysięcy złotych. Pani na 400 tysięcy. Beneficjentem jest pan Grzegorz. Kolejny cios. Kolejna niemożliwość, która stawała się rzeczywistością. A oprócz tego sprawdziłem też jego historię finansową. Grzegorz zadłużył się bardzo głęboko.
Jakieś inwestycje w kryptowaluty, które się nie powiodły. Pożyczki od firm windykacyjnych. Jest im winien prawie 500 000 złotych. Wszystko zaczęło się układać w przerażający obraz. Te telefony, które odbierał i wychodził z pokoju. Te noce, gdy nie mógł spać. Ta nerwowość ostatnich miesięcy, którą tłumaczył troską o Julkę. To wszystko było kłamstwem. Ale dlaczego pan sądzi, że ja też jestem w niebezpieczeństwie? Doktor zawahał się przez moment. Wczoraj słyszałem, jak rozmawiał przez telefon w korytarzu. Myślał, że nikogo nie ma w pobliżu. Mówił komuś, najpierw dziecko, potem żona. Będzie wyglądało na załamanie nerwowe. Matka, która nie wytrzymała straty jedynego dziecka. I potem dodał, do końca tygodnia będę wolny. Świat runął mi na głowę. Mężczyzna, z którym spędziłam 9 lat życia, ojciec mojego dziecka, planował nasze morderstwo dla pieniędzy. Siedziałam w gabinecie doktora, trzymając w rękach dowody na to, że moje życie było kłamstwem. Co mam robić? Zapytałam szeptem. Nie może pani wrócić do domu. Nie dzisiaj, nie jutro. Musi pani najpierw pójść na policję. A Julkę? Julkę przeniesiemy na inny oddział, pod inną opiekę. Grzegorz nie będzie miał już do niej dostępu. Podniosłam się z krzesła na drżących nogach. Musiałam działać szybko. Dla Julki, dla siebie. Ale jak? Gdzie mam iść? Nie mam pieniędzy. Nie mam... Ma pani siostrę w Warszawie, prawda? Magdalenę? Dzwoniła wczoraj, pytając o stan Julki. Jedź do niej. Stamtąd wezwij policję. Ja będę pilnował Julki przez całą noc. Magdalena. Oczywiście. Moja starsza siostra, która zawsze była moją opoką, która oferowała pomoc, gdy Julka zachorowała, ale ja byłam zbyt dumna, żeby przyjąć. Teraz to była moja jedyna nadzieja. A jeśli Grzegorz się dowie, jeśli zadzwoni, powiem mu, że pani zostaje na noc przy Julce. To nie będzie dziwne. Robiła pani to już wcześniej. Doktor Kowalski podał mi rękę. Pani Natalia, wiem, że to trudne do uwierzenia. Wiem, że to rujnuje wszystko, w co pani wierzyła, ale musi pani być silna. Dla Julki. Ona potrzebuje matki, która będzie walczyć o jej życie, nie męża, który chce je zakończyć. Kontynuacja rozwinięcia. O północy opuściłam szpital tylnym wyjściem. Doktor Kowalski wypożyczył mi swój samochód. Starą Skodę, która nie wzbudziłaby podejrzeń na drodze. Julka spała spokojnie, a przy jej łóżku dyżurowała pielęgniarka, która otrzymała instrukcję, żeby nie wpuszczać nikogo oprócz personelu medycznego. Droga do Warszawy nigdy nie wydawała mi się tak długa. Każde światełko w lusterku mogło być Grzegorzem, który mnie ściga. Każdy telefon mógł oznaczać, że odkrył moją ucieczkę. Ale jednocześnie jechałam przez noc z jedną myślą. Muszę uratować Julkę. Muszę dotrzeć do prawdy.
Magdalena mieszkała na Mokotowie, w małym mieszkaniu, które dzieliła z kotami i tysiącem książek. Gdy zadzwoniłam do drzwi o 3:00 nad ranem, otworzyła natychmiast, jakby nie spała. Natka? Co się stało? Gdzie Julka? Nie mogłam wydusić z siebie słowa. Padłam jej w ramiona i płakałam przez długie minuty, zanim zdołałam opowiedzieć całą historię. Magdalena słuchała w milczeniu. Jej twarz stawała się coraz poważniejsza. Ten sukinsyn, wyszeptała w końcu. Ten cholerny sukinsyn. Magda, co ja mam robić? Jak mam żyć ze świadomością, że przez 9 lat spałam obok mordercy, że mężczyzna, którego kochałam, chciał zabić nasze dziecko? Najpierw dzwonimy na policję, potem myślimy o dalszych krokach. Komisarz Nowak przybył do nas o 6 rano. Wysoki, postawny mężczyzna z siwiejącymi włosami i zmęczonym spojrzeniem. Wyglądał na kogoś, kto widział w życiu różne historie, ale ta wyraźnie go poruszyła. Pani Brodowska, rozumiem, że ma pani dowody na to, co pani mówi? Pokazałam mu teczkę od doktora Kowalskiego. Zdjęcia z monitoringu, wydruki z zapisów medycznych, dokumenty ubezpieczeniowe. Komisarz przeglądał je przez długie minuty. To wystarczy do zatrzymania pani męża. Ale potrzebujemy więcej dowodów, żeby postawić mu zarzuty. Czy zgodziłaby się pani na współpracę z nami? Co to znaczy? Chcielibyśmy, żeby pani wróciła do domu, pod naszą ochroną, z podsłuchem. Jeśli rzeczywiście planuje pani zabić, może spróbuje to zrobić. A wtedy będziemy mieli go na gorącym uczynku. Pomysł powrotu do domu do człowieka, który chciał mnie zabić, wydawał się szaleństwem. Ale jednocześnie wiedziałam, że to może być jedyna szansa na sprawiedliwość, na ochronę Julki. A córka? Co z Julką? Pozostanie w szpitalu pod ochroną. Pan Grzegorz nie będzie miał do niej dostępu. Doktor Kowalski zgodził się na współpracę. Magdalena chwyciła mnie za rękę. Natka, nie musisz tego robić. Możemy znaleźć inny sposób. Nie ma innego sposobu. Jeśli nie zrobię tego teraz, on znajdzie sposób, żeby do nas dotrzeć. Poza tym mam prawo wiedzieć dlaczego. Mam prawo spojrzeć mu w oczy i zapytać, dlaczego chciał zabić nasze dziecko. Dalsza część rozwinięcia. Wróciłam do domu w Kurdwanowie o 10 rano. Grzegorz był w pracy. Dzwoniłam do niego wcześniej, mówiąc, że zostałam w szpitalu na noc, ale teraz wracam się przygotować i odpocząć. Brzmiał normalnie, troskliwie. Pytał o Julkę, obiecywał, że wieczorem przyjedzie z jej ulubionymi ciasteczkami. Dom wyglądał dokładnie tak, jak go zostawiłam. Nasz dom, nasz wspólny świat, który okazał się być zbudowany na kłamstwie. W kuchni wisiały jeszcze nasze wspólne zdjęcia z wakacji sprzed 2 lat, gdy Julka była jeszcze zdrowa. Uśmiechnięta rodzina na tle morza. Czy już wtedy planował nasze morderstwo? Technicy z policji założyli mi mikrofon. Malutkie urządzenie ukryte w wisiorku, który dostałam od Grzegorza na ostatnie urodziny.
Ironia losu. Radiowozy stały zaparkowane dwie ulice dalej, gotowe do interwencji w każdej chwili. Grzegorz wrócił z pracy o 16:00. Usłyszałam, jak otwiera drzwi i serce zaczęło mi bić jak szalone. To był ten sam mężczyzna, z którym spędziłam 9 lat życia, ale jednocześnie był zupełnie obcy. Jak dobrze go naprawdę znałam. Kochanie, jestem w domu, zawołał wesoło. Jak się czujesz? Jak Julka? Jestem w kuchni, odkrzyknęłam, starając się, żeby głos brzmiał normalnie. Wszedł do kuchni z bukietem róż w ręce. Jego uśmiech wydawał się szczery, czuły. Podszedł i pocałował mnie w policzek. Dla mojej bohaterki. Wiem, jak ciężko ci z tym wszystkim. Jesteś najsilniejszą kobietą, jaką znam. Przez chwilę prawie mu uwierzyłam. Prawie zapomniałam o zdjęciach z monitoringu, o słowach doktora Kowalskiego. To był Grzegorz, którego znałam. Człowiek, który trzymał mnie za rękę podczas pierwszej chemioterapii Julki. Który płakał, gdy dowiedział się o diagnozie. Ale potem spojrzałam mu w oczy i tam, głęboko, zobaczyłam coś, czego wcześniej nie dostrzegałam. Zimno, obliczenie. Coś, co nie pasowało do jego czułych słów. Grzegorz, zaczęłam ostrożnie, musimy porozmawiać. O czym, kochanie? O pieniądzach, o naszej sytuacji finansowej. Wiem, że mamy problemy. Jego twarz nie zmieniła się ani na moment, ale zauważyłam, jak jego ręce nieznacznie się napięły. Jakie problemy? Wszystko jest w porządku. Skąd ci to przyszło do głowy? Grzegorz, proszę, nie kłam. Wiem o długach, wiem o pożyczkach. Teraz już nie mógł ukryć zmiany. Uśmiech zniknął z jego twarzy, zastąpiony przez wyraz zimnej kalkulacji. Kto ci powiedział? Ten cholerny doktor? Bingo. Potwierdził się, że wiedział o tym, że doktor Kowalski coś podejrzewa. Nikt mi nie musiał mówić. Sama się domyśliłam. Te telefony, te noce bez snu, twoja nerwowość. Myślisz, że jestem ślepa? Grzegorz usiadł przy stole i przez długą chwilę patrzył na swoje dłonie. Gdy podniósł głowę, w jego oczach był już zupełnie inny człowiek. Ktoś, kogo nie znałam. Dobrze, skoro już wiesz, to porozmawiajmy. Tak, mamy długi. Duże długi. I tak, szukałem wyjścia z tej sytuacji. Jakiego wyjścia? Takiego, które by nas uratowało, które dałoby nam szansę na nowe życie. Przez zabicie naszego dziecka? Te słowa wypowiedziałam szeptem, ale w ciszy kuchni zabrzmiały jak wystrzał. Grzegorz podskoczył, jakby go uderzono. Co powiedziałaś? Słyszałeś. Wiem o strzykawkach. Wiem o tym, co robiłeś w nocy w szpitalu. Przez długą chwilę patrzył na mnie w milczeniu. Potem powoli zaczął się uśmiechać. To był najstraszniejszy uśmiech, jaki widziałam w życiu. Jesteś mądrzejsza niż myślałem, ale nie na tyle mądra, żeby to wszystko zostawić w spokoju. Klimaks. Wstał od stołu i powoli podszedł do szafki kuchennej. Otworzył jedną z szuflad, tę, w której trzymaliśmy narzędzia, i wyjął z niej młotek. Wiesz, Natalia, nie chciałem, żeby tak to wyglądało. Planowałem, że będzie to wyglądało na załamanie nerwowe. Matka, która nie wytrzymała śmierci dziecka.
Tragiczna historia. Wszyscy by współczuli. Cofnęłam się w stronę drzwi, ale był między mną a wyjściem. Dlaczego Grzegorz? Dlaczego nasza córka? Dlaczego ja? Czy kiedykolwiek nas kochałeś? Kochałem. Na swój sposób. Ale miłość nie zapłaci długów. Miłość nie pozwoli mi żyć, gdy ludzie, którym jestem winien pieniądze, zagrażają mi śmiercią. Mogłeś poprosić o pomoc. Mogliśmy znaleźć inne rozwiązanie. Jakie? Sprzedanie tego nędznego domu? To by dało może 100 tysięcy. A ja jestem winien 500 tysięcy. Plus odsetki, które rosną każdego dnia. Młotek błyszczał w świetle kuchennej lampy. Grzegorz ważył go w dłoni, jakby sprawdzał jego ciężar. Ale teraz, gdy już wiesz, będzie to musiało wyglądać inaczej. Włamanie. Tragiczna śmierć podczas napadu rabunkowego. Może nawet nie będę musiał czekać na śmierć Julki. Ubezpieczenie życiowe wypłaci się od razu. Jesteś chory. Jesteś absolutnie chory. Nie, jestem praktyczny i rozpaczliwy. A rozpaczliwi ludzie robią rozpaczliwe rzeczy. Podniósł młotek wyżej. W tym momencie usłyszałam łomot w drzwiach frontowych. Policja! Otworzyć! Grzegorz przez chwilę wyglądał na zdziwionego. Potem jego twarz wykrzywiła się wściekłością. Ty dziwko! To była pułapka! Rzucił się na mnie z młotkiem, ale drzwi kuchenne eksplodowały i do środka wbiegło trzech policjantów w pełnym uzbrojeniu. Pierwszy z nich powalił Grzegorza na ziemię, zanim zdążył mnie uderzyć. Młotek upadł z łoskotem na kafelki. Natalia Brodowska, wszystko w porządku? Zapytał komisarz Nowak, wbiegając do kuchni. Nie mogłam wydusić z siebie słowa. Siedziałam na podłodze, trzęsąc się jak liść. Wszystko się skończyło. Mój mąż leżał na ziemi w kajdankach, wrzeszcząc i przeklinając. Człowiek, którego kochałam przez 9 lat, okazał się być potworem gotowym zabić własne dziecko dla pieniędzy. Cholerne dziwki! Wszystkie jesteście takie same. Myśleliście, że jestem idiotą? Myśleliście, że nie wiem, że to pułapka? Krzyczał Grzegorz, gdy policjanci wyprowadzali go z domu. Komisarz Nowak pomógł mi wstać. Ma pani dowody. Nagranie z tego, co przed chwilą powiedział, plus te zdjęcia ze szpitala. To wystarczy na dożywocie. Zakończenie. 3 miesiące później siedziałam przy łóżku Julki w nowym szpitalu w Warszawie. Przeniosłyśmy się tutaj na stałe, blisko Magdaleny, daleko od wspomnień z Krakowa. Julka czuła się lepiej. Nowa terapia dawała dobre rezultaty, a jej włosy powoli odrastały w jasnobrązowe loczki. Mamo, gdzie jest tato? Zapytała pewnego dnia, bawiąc się plastikowymi klockami, które dostała od wolontariuszy. To było pytanie, na które przygotowywałam się od miesięcy. Jak wyjaśnić sześciolatce, że jej ojciec próbował ją zabić? Jak powiedzieć dziecku, że najbliższa osoba chciała skrzywdzić je dla pieniędzy? Tato musiał pojechać bardzo daleko i nie może teraz z nami być, ale ja jestem. I wujek doktor Kowalski, i ciocia Magda. Wszyscy cię kochamy i będziemy się tobą opiekować. A wróci kiedyś? Nie wiem, kochanie.
Może nie, ale ważne jest to, że teraz jesteś bezpieczna i kochana. Julka przytaknęła głową i wróciła do zabawy. Dzieci mają zdumiewającą zdolność akceptowania rzeczywistości, jaką jest. Nie zadają tylu pytań, co dorośli. Nie analizują. Po prostu żyją. Doktor Kowalski odwiedzał nas regularnie, nawet po przeniesieniu do Warszawy. Stał się nie tylko lekarzem Julki, ale też moim przyjacielem. Człowiekiem, który uratował nam życie, ryzykując własną karierę. Jak się pani czuje, Natalia? Pytał podczas jednej z wizyt. Każdy dzień jest walką, odpowiadałam szczerze. Każdy dzień muszę na nowo uczyć się żyć, uczyć się ufać, uczyć się wierzyć, że świat może być dobry. A udaje się? Spojrzałam na Julkę, która śmiała się, oglądając bajkę na tablecie. Powoli, bardzo powoli, ale Julka mi pomaga. Ona jest moją siłą, moja przyczyną, żeby walczyć dalej. Grzegorz został skazany na 25 lat więzienia. Próba morderstwa dziecka, planowanie morderstwa żony, oszustwa ubezpieczeniowe. Sędzia nie miał litości. Ja nie poszłam na proces. Nie chciałam go więcej widzieć. Czasami nocami, gdy Julka spała, zadawałam sobie pytania. Czy były znaki, których nie dostrzegłam? Czy mogłam coś zrobić inaczej? Czy przez 9 lat naprawdę żyłam z obcym człowiekiem? Ale potem przypominałam sobie słowa terapeutki, do której zaczęłam chodzić. Natalia, nie możesz obwiniać się za to, że nie przewidziałaś działań psychopaty. Ludzie tacy jak twój mąż są mistrzami manipulacji. Potrafią przez lata udawać kogoś, kim nie są. To nie twoja wina. Twoja zasługa jest to, że gdy dowiedziałaś się prawdy, znalazłaś siłę, żeby walczyć. Rok po aresztowaniu Grzegorza Julka była w remisji. Rak został pokonany. Była zdrowa, wesoła, pełna życia. Poszła do nowej szkoły w Warszawie, zrobiła sobie przyjaciół, zaczęła znów być dzieckiem. A ja? Ja uczyłam się żyć od nowa. W 33 roku życia musiałam odkryć, kim jestem bez męża, bez zbudowanego przez lata życia, które okazało się kłamstwem. To była najtrudniejsza i jednocześnie najważniejsza podróż mojego życia. Pewnego wieczoru, gdy Julka spała, siedziałam na balkonie naszego nowego mieszkania i patrzyłam na warszawskie światła. Telefon zadzwonił cicho. Nieznany numer. Tak? Natalia? To ja. Grzegorz. Serce stanęło mi na moment. Jego głos brzmiał inaczej. Łamliwie, błagalnie. Skąd masz mój numer? Jak? Proszę, nie odkładaj. Mam tylko minutę. Dzwonię z więziennego telefonu. Nie chcę z tobą rozmawiać. Natalia, proszę. Chcę ci powiedzieć, że żałuję, że przepraszam, że byłem chory i nie wiedziałem, co robię. Przez długą chwilę milczałam, słuchając jego łamanego głosu. Czy to była kolejna manipulacja? Czy człowiek, który planował zabić własne dziecko, Może naprawdę żałować? Grzegorz, jest za późno na przeprosiny. Wiem, ale musiałem spróbować. Jak się czuje Julka? Czy jest zdrowa? Nawet teraz, nawet po wszystkim, co zrobił, była w jego głosie nuta troski o córkę. Może gdzieś głęboko, pod warstwami kłamstw i desperacji, został jeszcze ślad człowieka, którego kiedyś kochałam. Jest zdrowa i szczęśliwa, bezpieczna. To dobrze. To jedyne, co się liczy. Dlaczego, Grzegorz? Naprawdę chcę wiedzieć. Dlaczego nasza córka? Usłyszałam, jak głęboko oddycha po drugiej stronie. Bo straciłem rozum, bo myślałem tylko o sobie, o swoim strachu. Ci ludzie, którym byłem winien pieniądze, grozili, że zabiorą mi wszystko, że zrobią mi krzywdę. A ja panikę tak bardzo, że przestałem myśleć jasno. To nie usprawiedliwia tego, co chciałeś zrobić. Nie, nic tego nie usprawiedliwia. Jestem potworem, ale chcę, żebyś wiedziała, że każdego dnia tutaj myślę o was i każdego dnia żałuję. Cisza przeciągnęła się między nami. W tle słyszałam odgłosy więzienia, krzyki, trzaśnięcie drzwi, echo kroków na korytarzu. Julka pyta o ciebie, powiedziałam w końcu. Nie wiem, co jej mówić. Powiedz jej. Powiedz jej, że tato zrobił coś bardzo złego i musi za to ponieść karę, ale że ją kocha, że zawsze ją kochał. Nie wiem, czy kiedykolwiek jej to powiem. Rozumiem. Masz prawo. Oboje macie prawo mnie nienawidzić. Czas rozmowy dobiegał końca. Słyszałam sygnał w słuchawce. Natalia, ostatnia rzecz. Ten dom w Kurdwanowie jest twój. Przepisałem go na ciebie przed aresztowaniem. I wszystkie oszczędności, jakie zostały. To niewiele, ale... Linia się urwała. Siedziałam na balkonie jeszcze długo po tej rozmowie, wpatrując się w nocne niebo. Czy było w jego głosie szczere żal? Czy to była prawdziwa skrucha? Nie wiedziałam. I w gruncie rzeczy to nie miało znaczenia. Niektóre czyny są nie do wybaczenia, niezależnie od tego, jak bardzo ktoś żałuje. Epilog. 2 lata później. Julka kończyła właśnie 8. rok życia. Było to jej pierwsze urodziny od czasu diagnozy, które obchodziliśmy bez strachu o przyszłość. Lekarz orzekł, że jest całkowicie zdrowa. Rak nie powrócił. Organizowałyśmy przyjęcie w naszym warszawskim mieszkaniu. Przyszli jej nowi przyjaciele ze szkoły, Magdalena z tortem w kształcie jednorożca, doktor Kowalski z bukietem balonów. Pokój wypełniał śmiech dzieci i ciepła atmosfera prawdziwej radości. Mamo, to najlepsze urodziny w moim życiu, powiedziała Julka, tulając się do mnie po przyjęciu. Dlaczego? Zapytałam, głaszcząc jej po głowie. Bo wszyscy tutaj nas kochają i nikt nie jest smutny i nie ma szpitala. Miała rację. Po raz pierwszy od lat czułam się naprawdę bezpieczna, naprawdę kochana. Nie przez męża, który okazał się kłamcą, ale przez ludzi, którzy przyjęli nas takie, jakie jesteśmy. Przez przyjaciół, którzy stali się rodziną z wyboru. Julka, czy tęsknisz za tatą?
Zapytałam delikatnie. Zastanowiła się przez chwilę. Czasami. Ale wiem, że nie może być z nami, bo zrobił coś złego. I wiem, że ty nigdy nie zostawisz mnie samej. To znacznie więcej. Te słowa ośmiolatki były mądrzejsze niż setki godzin terapii. Miała rację. Liczyła się teraźniejszość. Liczyły się ludzie, którzy byli z nami tu i teraz. Kilka miesięcy później dostałam list od Grzegorza z więzienia. Nie otworzyłam go. Włożyłam go do szuflady, gdzie leżą inne rzeczy z przeszłości, których nie mogę wyrzucić, ale nie chcę już oglądać. Może kiedyś znajdę siłę, żeby go przeczytać, a może nie. Miałam prawo wyboru. Zaczęłam pracować jako wolontariuszka w fundacji pomagającej kobietom w kryzysie. Moja historia, choć bolesna, mogła pomóc innym. Mogłam ostrzegać przed znakami, których sama nie dostrzegłam. Mogłam dawać wsparcie tym, które przeszły przez podobne piekło. Każda z nas ma w sobie siłę, żeby przetrwać, mówiłam kobietom na spotkaniach grupy wsparcia. Czasami ta siła jest głęboko ukryta pod warstwami strachu, zwątpienia, poczucia winy, ale jest tam. I czasami potrzebujemy pomocy innych, żeby ją odkryć. Jednej z tych kobiet powiedziałam kiedyś: najważniejsze, czego się nauczyłam, to, że nie jesteśmy odpowiedzialne za czyny innych ludzi, nawet tych najbliższych, ale jesteśmy odpowiedzialne za to, jak na te czyny reagujemy. Czy pozwalamy im nas zniszczyć, czy znajdujemy siłę, żeby się podnieść i iść dalej. W trzecią rocznicę aresztowania Grzegorza Julka zapytała mnie wprost: mamo, czy tata próbował nas zabić? Wiedziałam, że ten dzień w końcu nadejdzie. Była już wystarczająco duża, żeby usłyszeć prawdę. Usiedliśmy razem na kanapie, a ja opowiedziałam jej wszystko, w sposób odpowiedni dla jej wieku, ale nie ukrywając podstawowych faktów. Dlaczego? Zapytała, tak jak ja kiedyś zapytałam. Nie wiem, kochanie. Czasami ludzie robią rzeczy, których nie potrafimy zrozumieć. Ważne jest to, że teraz jesteśmy bezpieczne. Czy mnie kochał? To było najtrudniejsze pytanie. Myślę, że na swój sposób tak, ale jego miłość była chora. Prawdziwa miłość oznacza chęć ochrony, nie skrzywdzenia. Julka kiwnęła głową z powagą dziecka, które musiało dorosnąć szybciej niż powinno. Cieszę się, że mamy ciebie, mamę i ciocię Magdę, i wujka doktora. Oni naprawdę nas kochają. Tak, kochanie, oni naprawdę nas kochają. Tego wieczoru, gdy Julka spała, wyszłam na balkon i spojrzałam na gwiazdy. Pomyślałam o drodze, którą przeszłyśmy, o bólu, strachu, zdradzie, ale też o sile, którą w sobie odkryłam, o miłości, która nas otaczała, o nadziei, która powróciła. Byłam inną kobietą niż ta, która 3 lata temu otrzymała kartkę od doktora Kowalskiego. Silniejszą, mądrzejszą, bardziej świadomą własnej wartości. Historia z Grzegorzem niemal mnie zniszczyła, ale ostatecznie mnie wyzwoliła. Nauczyła mnie, że potrafię przetrwać wszystko, że mogę ochronić swoje dziecko, że mogę zacząć od nowa. Nie byłam już żoną Grzegorza Brodowskiego.
Byłam Natalią, matką, nauczycielką, przyjaciółką, kobietą, która przeszła przez piekło i wyszła z niego silniejsza. I to było wszystko, czym chciałam być. Kartka, którą dostałam tamtej nocy w szpitalu, uratowała mi życie. Ale prawdziwe zbawienie przyszło później, gdy nauczyłam się, że mogę żyć bez strachu, że zasługuję na szczęście, że mogę ufać własnemu osądowi. Gdy zrozumiałam, że czasami największą odwagą jest odejście od tego, co znane, ale niedobre. Historia kończy się nie wtedy, gdy zło zostaje ukarane, ale wtedy, gdy dobro znajduje sposób, żeby zakwitnąć na nowo. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw komentarz i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych emocjonalnych opowieści z życia wzięte.